Pontonów, silników zaburtowych.
Nowe gówno.
Przepraszam. Jak coś się zapycha. O, dziwne, że się kręci.
Wziąłbym sobie palca, ale mi ściśnie.
No tu masz to, ej. To im sobie ściś. Proszę. Kombinerkiem Pro.
No.
Patrzcie, jak się psuje. Poczekaj, bo tam nie ostrzy. O, piachu trochę wychodzi. No i co, żeś przewiercił taką samą grubość jak było.
Dobrze. Dobrze, zaraz przewiercę większym. No ja darmo teściowi zabrałem wszystkie wiertła.
No. Trzy i pół to jest jak u, u księdza trzeba rozepchać.
Czwóreczką teraz i już będzie. Już będzie. Weź złap.
Niech zgasi ten samochód.
Dobra, nie po... No kable, ej, kable, kable.
A to do internetu. Tu i tak nie ma zasięgu. Jeszcze wezmę cztery i pół. Jak robię silniki dla emerytów, żeby ze swoimi lochami.
Już tu. Coś jakieś tam...
Szybsze obroty ma być szybko, a nie.
Masz cztery i pół.
A jest?
No.
Czyja przyczepka? Twoja?
Która czy ja?
Do sprzedania.
Chcesz kupić? Uj, Polina, buta stanąłem! Co nie mówisz, że tu jesteś, co?
Patrz dziecko i się ucz.
Dziecko moje małe, patrz.
Bo Pola chciała, żebyś przyniósł dwie konewki wody.
Zaraz przyniosę. Jest?
Ja nie uniosę, kochanie.
Ta. Co?
Tu taki wielki jest,
Jest?
Teraz to się upierdzieli.
przynieś nam ostatnio.
Jeszcze mi się z piątką, piątką przejadę. Pokaż, ile ma ten wąż.
Ta.
Czwóreczkę i pół. Jeszcze. To było jakie?
Cztery i pół.
Pierwszy raz w życiu jestem przygotowany profesjonalnie. No, możesz zgasić. Dobra. Dobra. No.
Jeszcze ma tam miejsce. Ale to tam idzie.
Dobra. Pokaż. pięć milimetrów chyba wystarczy. I koniec dziadostwa. A, pioch leci. Co to jest? Co to ma być? To, to jest, dla kogo ten silnik jest? Wisła nie...
No i co, udało się?
To się musiało udać.
Udało się jak mój poród. <laughs>
Idź po przynieść dwie konewki wody.
Zaraz przyniosę.
Mogę już to skończyć
To nie chcę.
Poczekaj.
Co?
nagrywanie?
Żartuję.
Eee.
No i dobrze, Pola. Nie przejmuj się. Trzeba sikać właśnie.
Ja też.